Pełnia w Wodniku to moment kulminacyjny tego lata. Zachwycające i skomplikowane konfiguracje boskiej geometrii na niebie przypominają nam o cudzie życia na Ziemi i bycia człowiekiem w tych niezwykłych czasach. Pełnia jest dynamiczna, pobudzająca, niezwykle intensywna. Wszystkie planety robią coś mocnego w tym czasie, co oczywiście oznacza, że i my będziemy przechodzić przez wiele wewnętrznych i zewnętrznych ruchów, procesów, uświadomień oraz uwolnień w okolicach tej pełni. Pełnia stawia nas do odnalezienia równowagi pomiędzy sferami ja, moje cele, moja tożsamość, moje przeznaczenie oraz sposoby, na które przyszłam się tutaj wyrażać, oraz ja z innymi, my razem, czyli ja w relacjach, we współpracy, ja w zrównoważeniu moich dążeń i celów z dobrem tego świata. Ten czas przyniesie możliwości i potencjały do wykorzystania pod płaszczem blokad, trudności, konfliktu, ponieważ proces docierania do prawdziwej ja w erze Wodnika to ścieranie się zupełnie nowych, dotąd nieznanych Ci sposobów bycia i życia oraz starego, które pragnie za wszelką cenę, aby pozostało tak, jak było. Mantra na pełnię brzmi: jestem tu dla siebie i dla świata, dla innych. Jestem tu, aby dążyć ścieżką mojej indywiduacji, mojego przeznaczenia oraz aby służyć w tym światu. To i to jest ważne. To i to wiedzie do mojego spełnienia. Jedno nie istnieje bez drugiego. Jeśli astrologia fascynuje Cię tak jak mnie i jest dla Ciebie jeszcze zagadką, ciekawi Cię, ale nie wiesz, z której strony ugryźć ten ogromny, smakowity tort zrozumienia, którym jest astrologia, zacznij od siebie i zacznij od swojego kosmogramu, który jest skarbnicą wiedzy o Tobie. Zapraszam Cię na bezpłatny webinar, na którym rozpoczniesz swoją przygodę z astrologią, poznasz podstawowe pojęcia, symbole i również dowiesz się, skąd wypływają prognozy astrologiczne i jak korzystać z nich, aby mieć dobre efekty, aby były jak najbardziej dla Ciebie trafne. Zapisy pod tą rolką. Widzimy się 17 sierpnia na żywo. Pięknej pełni.